dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dwunastego. Dusza żyjąca w woli Bożej jest niebem, w którym Jezus jest słońcem, a gwiazdami są Jego cnoty. Kiedy trwałam w swoim zwyczajowym stanie, przyszedł na chwilę błogosławiony Jezus i powiedział do mnie: Córko moja, dusza, która czyni moją wolę, jest niebem, ale niebem bez słońca i bez gwiazd, ponieważ ja jestem słońcem, a moje własne cnoty są gwiazdami, które upiększają to niebo. Niebo to jest tak piękne, że zakochuje się w nim każdy, kto ma możliwość je poznać. A tym bardziej jestem w nim zakochany ja, który jak słońce znajduje się w centrum tego nieba i nieustannie obsypuję je nowym światłem, nową miłością i nową łaską. Niebo to jest piękne, gdy świeci słońce, to znaczy, kiedy ja się objawiam i obsypuję duszę czułościami, napełniam ją moimi charyzmatami i ją obejmuję, a wzruszony jej miłością mdleję i w niej wypoczywam. Wszyscy święci gromadzą się wokół mnie, gdy odpoczywam. Są zadziwieni, oglądając to niebo, w którym ja jestem słońcem, i są zachwyceni widokiem tego nadzwyczajnego cudu. Nie można znaleźć piękniejszej i przyjemniejszej rzeczy dla mnie i dla wszystkich, ani na ziemi, ani w niebie. Niebo to jest piękne, kiedy słońce się chowa, to znaczy kiedy pozbawiam duszę siebie. Och, jakże można podziwiać harmonię gwiazd, gdyż powietrze tego nieba nie jest podatne na chmury, burze ani nawałnice, ponieważ ukryte słońce schowane jest w centrum duszy, a jego ciepło jest tak palące, że niszczy chmury, burze i nawałnice.
Powietrze tego nieba jest zawsze spokojne, pogodne i pachnące. Gwiazdy, które błyszczą najbardziej, to wieczny pokój oraz miłość bez końca. Kiedy dusza ukryta jest w słońcu, gwiazdy znikają, a kiedy słońce ukryte jest w niej, widać harmonię gwiazd. Jest piękna pod każdym względem. Niebo to jest moją radością, moim odpoczynkiem, moją miłością i moim rajem.